Przedstawiamy małą, lekką, a jednocześnie niezwykle wydajną ukosowarkę do rur PREP trzy od T A G. Maszyna spełni oczekiwania najbardziej wymagających użytkowników. Ukosowarka dostępna jest z napędem elektrycznym, pneumatycznym lub akumulatorowym. PREP trzy umożliwia ukosowanie nowych rur, usuwanie starych spoin spawalniczych i przygotowanie idealnych skosów w gniazdach płyt sitowych. Maszyna jest prosta w użyciu i pozwala na idealnie powtarzalną pracę. Dzięki swoim kompaktowym wymiarom i funkcjonalności, PREP trzy jest szczególnie ceniona w energetyce, w tym w produkcji wysokowydajnych wymienników ciepła. Jej zakres roboczy wynosi od jednego do trzech cali. Dodatkowe opcjonalne akcesoria zwiększają funkcjonalność i możliwości urządzenia. Przekonaj się, jak PREP trzy może usprawnić Twoje procesy obróbki rur. Skontaktuj się z nami po więcej informacji.